Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Henryk Mercik, chyba były lider Śląskiej Partii Regionalnej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Lider Śląskiej Partii Regionalnej z całą niewzruszoną pewnością, przynajmniej do najbliższego wtorku, kiedy odbędzie się posiedzenie Rady Politycznej, no i wtedy wszystko się może zdarzyć.
Zaraz, to odwołali pana, czy pana nie odwołali?
A nie, nie odwołali, dlatego <clears throat> nikt nikogo nie odwołał, dlatego że nie było posiedzenia Rady Politycznej, a tylko Rada Polityczna prawidłowo zwołana, gdzie wszyscy członkowie Rady Politycznej są zaproszeni, gdzie jest kworum, w tym przewodniczący może takich czynności dokonać.
Przedwczoraj. W tym przewodniczący. Tylko wtedy można odwołać. Bez zgody przewodniczącego nie można w S P R odwołać przewodniczącego.
Nie, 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 panie redaktorze, nie. Tylko przewodniczący, taki jest statut, może zwołać posiedzenie Rady Politycznej. I dodatkowo powiem, że powinni być zaproszeni na to posiedzenie przez przewodniczącego wszyscy członkowie tejże rady. Ja wiem, że może istnieć jakiś klub tych, którzy nie lubią Kubicy, Mercika, kogoś tam w radzie, ale to...
Ryszard Ucher, pański partyjny kolega, nie wiem, może były już, wyjaśniał, że posiedzenie Rady Politycznej, o której pan mówi, nie zostało zwołane na nowo, tylko dokończone, bo y, usta- i ustaliliście to miesiąc temu.
No, ale, ale, ale nie było, nigdy nie było takiej sytuacji, nie było żadnej przerwy nigdy w posiedzeniach. Posiedzenie ostatnio zostało zamknięte i zostało zwołane nowe posiedzenie na wtorek, na dwudziestego piątego października przeze mnie. Natomiast no, Ryszard Ucher spotkał się w knajpie, podobno towarzysko z ludźmi, którzy jakby za, zawiązali sobie taki towarzyski klub, no i stwierdzili, no nie wiem, no podobno Ryszard Ucher nie powiedział publicznie, ale pani Ilona Kanclerz została królową kuli ziemskiej wybrana na tym posiedzeniu. Słyszał pan?
Na tym samym jak pana odwołali?
Tak, tak, tylko, ale podobno tak jest.
Znaczy nie, słyszałem, no ale, ale jestem w stanie we wszystko uwierzyć, jeżeli chodzi o S P R.
<laughs> Po, podobno tak jest, podobno wie, jednogłośnie, podobno jednogłośnie została wybrana pani Ilona Kanclerz królową kuli ziemskiej, więc wie pan, to wszystko się może zdarzyć. Natomiast y, oczywiście ma pan rację, panie redaktorze, że znaleźliśmy się w sytuacji, już jesteśmy od jakiegoś czasu, bo te wpisy pani sekretarz, że ona z ulgą przyjęła rezygnację Jerzego Gorzelika, ale nie dopełniła tak naprawdę formalności związanych z jego rezygnacją. No wie pan, to y, trochę skręciliśmy w stronę kabaretu. Trzeba się naprawdę poważnie zastanowić, y, y, co z tym robić dalej. Jerzy Gorzelik jakby to już określił. Natomiast no to jeszcze przede mną, tak? Natomiast y, Umówmy,
Ale jeżeli pan, jeżeli większość Rady, to jest niepodważalne, większość Rady Politycznej jest przeciwko panu, a pan w dodatku dowiaduje się o, od dziennikarza portalu Ślązak, że pan został odwołany, to chyba nie ma o co walczyć.
no to we wtorek nie, no nie większość, dlatego że arytmie, arytmetycznie to, no więc trzeba umieć liczyć.
Arytmia to też swoją drogą.
Jeżeli się zaprasza na towarzyskie spotkanie tylko tych członków Rady Politycznej, którzy są przeciwko mnie, przeciwko i jeszcze koledze z zarządu Romanowi Kubicy, jeżeli się tylko tych zaprasza do knajpy, to generalnie wychodzi, że jest zero-jedynkowo, tak, sto procent za. Natomiast to we wtorek, to we wtorek, do wtorku, we wtorek, we wtorek, we wtorek będzie albo obecny, albo były.
Henryk Mercik, na moment przerywam, do wtorku. Henryk Mercik, obecny lub były e, lider Śląskiej Partii Regionalnej, jest z nami.
We wtorek, panie redaktorze.
Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Henryk Mercik, były lub nie były obecny lider Śląskiej Partii Regionalnej, jest z nami.
Nie, obecny, obecny. No, panie redaktorze, umówmy się, umówmy się, naprawdę, yy, yy, generalnie ja nie trzymam się żadnego stołka.
Witam ponownie pana i państwa.
Uważam, że to jest organizacja, która się mocno wypaliła, yy, która stała się mocno kabaretowa, śmieszna.
Wie pan, wy jak trochę jak porozumienie, jak Gowina odwoływali.
Yy, yy, no, ale, ale wie pan, no tak się, tak się, tak się, tak się, nie, tak się, tak się dzieje w polityce.
Tam było jedno porozumienie, drugie porozumienie, porozumienie Gowina bez Gowina, porozumienie Gowina z Gowinem. Teraz będzie Śląska Partia Regionalna z Mercikiem i bez Mercika.
Natomiast dzieje się, panie redaktorze, natomiast pytanie jest zawsze, które musi sobie zadać poważny polityk, ja sobie już je zadałem, czy chcę stać się artystą kabaretowym, tak jak ci, którzy spotkali, czy nie?
<laughs> To nie wiem, czy tak się dzieje. Tak? To zanim dojdziemy do kabaretu jeszcze najpierw, czy pan rozumie zarzuty pod własnym adresem?
No, mówiąc szczerze, ale które, bo, bo nie bardzo...
Opóźnienia działań e, S P R. E,
Nie, to, to wie pan, to, to znaczy to...
jakie to działania mieliście? Rozumiem, żeby przejąć władzę. E, skoro pan mówi, że obwołano kogoś liderem kuli ziemskiej, to może nad światem chcieliście przejąć władzę.
Nie no... No, więc tu, tu, panie redaktorze, muszę przyznać, że, że jeżeli chodzi o takie opóźnienia w przejęciu władzy nad światem, to ja generalnie sam zrezygnuję, bo to są bardzo ciężkie zarzuty.
To jeszcze są, rozumiem.
Natomiast umówmy się, że już trochę było widać, do, w jakim kierunku to zmierza po tych wpisach, tak, takich memicznych, których dokonywała na Facebooku, których dokonywała pani sekretarz, które oczywiście o, oni są dumni z tego, bo tam było ileś odsłon, no ale niekoniecznie należy być, być dumnym z rozśmieszania, tak, bo nie po to zostaliśmy powołani, żeby, żeby, żeby rozśmieszać. No ale myślę, że to znaczy, no,
A to wam wychodzi, jako jedyna rzecz chyba. Panie przewodniczący, drugi zarzut. Legendarne poparcie Marka Wesołego w Rudzie, posła PiS w wyborach w Rudzie Śląskiej. To jest ten drugi, drugi zarzut.
ale to, to, to znaczy nie, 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 szczególnie Szanowni Państwo, teraz się może mniej, mniej mówi, panie redaktorze, szanowni słuchacze, ale tak generalnie widzimy, jak się w Rudzie Śląskiej w tej chwili ułożyło wszystko.
Żałuje pan tej Rudy Śląskiej?
I tak naprawdę ja popierałem Marka Wesołego, bo to był jedyny <clears throat> kandydat, po pierwsze, którego dobrze znałem i znam go bardzo dobrze od lat, ale po drugie, to był kandydat, który jako jedyny deklarował zmiany, które w Rudzie Śląskiej są potrzebne. No i tak naprawdę wyszło na moje, bo no, prezydent wybrany, tak, Michał Pierończyk, dobrał sobie takich współpracowników, tutaj dwóch wiceprezydentów, Aleksandrę Skowronek, Jacka Morka, tak, teraz jeszcze czekamy na to, co będzie w prezydium Rady Miasta.
W jakim sensie?
I wydaje mi się, że Michał Pierończyk okazał się bardziej takim pragmatycznym człowiekiem.
To źle?
To dobrze, to bardzo dobrze, dlatego że
I co to ma do e, zasadności pańskiego poparcia dla Wesołego?
no, generalnie Michał Pierończyk sięgnął po tych samych ludzi, po których sięgał Marek Wesoły. Dokładnie po tych samych ludzi, którzy...
Po tych samych ludzi, po których sięgał Marek Wesoły, to znaczy...
Tak, no i tutaj wiceprezydent Jacek Morek, czy pani wiceprezydent Skowronek, więc uważam, że czekają nas zmiany, tak, w tym sensie, więc
A, w tym... Aha, czy czekają na zmiany? Ja myślałem, że to e, ta konfiguracja w Radzie Miasta wynika z tego, że po prostu w ten sposób zapewnił sobie, e, zapewnił sobie większość.
w Rudzie Śląskiej, których wszyscy oczekują. Ja no, panie redaktorze, to, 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 yy, yy, no tak, tylko proszę zauważyć, że to jest duża zmiana.
W przeciwieństwie do Grażyny Dziedzic na przykład wcześniej.
Pani prezydent Grażyna Dziedzic yy, zakładała, że ta większość jest jej niepotrzebna i będzie rządzić jakoś tak. Natomiast y, y, kolega Michał Pierończyk zakłada, że tą większość chce mieć. Sięgnął po tych samych ludzi, po których sięgał Marek Wesoły.
Nadal nie rozumiem, nie rozumiem, w jaki sposób to tłumaczy pańskie poparcie dla Wesołego, ale nie dla mnie.
Nie, nie, to znaczy y, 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 pan redaktor y, y, spytał o to, czy, y, czy jakby ja odczuwam jakiś absmak.
Nie mnie tłumaczy, tylko pańskim kolegom w S P R.
Nie. Poparłem, myślę, porządnego człowieka. On oczywiście nie wygrał tych wyborów, to tak się w polityce zdarza, natomiast no, jakby życie potwierdza, że, że absolutnie w sensie rozumienia Rudy Śląskiej, gdzie mieszkam, gdzie mieszkam, to nie, nie, nie był absolutnie zły ruch, więc oddzielmy wreszcie, ale wreszcie, no, no to znaczy, panie redaktorze, to, to jest polityka.
No, jak widzę, naj, najwyraźniej pan poseł nie, nie zrozumiał do końca Rudy Śląskiej, bo prze, przepadł w pierwszej turze.
Ja tak jak mówię, udzieliłem jako Henryk Mercik tego poparcia, dlatego że jestem mieszkańcem Rudy Śląskiej, tam moje dzieci, jeden syn chodził do szkoły, drugi dalej chodzi i tak dalej i zależy mi na tym, żeby to miasto było sprawnie i dobrze zarządzane, co do tej pory nie miało miejsca. Amen. Więc czynienie z tego jakiegoś zarzutu, mieszanie tej polityki ogólnopolskiej ciągłe z polityką na, na szczeblu samorządowym, no to wszystkim się odbija czkawką, więc uważam, że to tak stawianie, ale stawianie, no ale widzi, ale widzi pan, że Pierończyk jednak wyciągnął wnioski.
Ja rozumiem, tylko pan mówił Pierończyk, Mejer to jest kontynuacja złej polityki. Dzisiaj pan mówi, że Pierończyk, że Pierończyk dowodzi. Tak?
No tak,
I jeszcze raz jakie? Bo nie, nie zrozumiałem.
że nie należy kontynuować tej polityki, która była zła.
Bo się dogadał z większością w Radzie Miasta. To jest dowód, tak?
Nie, bo sięgnął po ludzi, z którymi będzie współpracował, którzy y, nie kryli, jak, jak oceniają rządy pani Grażyny Dziedzic. Amen.
Amen. No dobrze, próbuję sobie to wszystko poukładać, ale wracając do Śląskiej Partii Regionalnej. Yy, co będzie dalej? Pan będzie walczył o sprawiedliwość, czy pan sobie po prostu daje tak po stoicku spokój?
No, panie redaktorze, powiem tak. Wiele poważnych osób już jakby odeszło z tego projektu. Ostatni, ten poważny, który, który publicznie powiedział, że, że zamierza odejść, tak, to jest Jerzy Gorzelik. Więc trzeba sobie oczywiście zadać pytanie. Natomiast i decyzja o odejściu, czy, czy, czy nawet odwołanie, tak, to się musi odbyć w granicach obowiązującego prawa i obowiązującego statutu.
Czyli pan zwołuje, nadal aktualne jest pańskie zwołane na wtorek posiedzenie Rady Politycznej.
Jeżeli ktoś, tak, no jasne, że jest aktualne, we wtorek, tak, we wtorek, no proszę się nie obawiać.
A co jeżeli nikt nie przyjdzie na to posiedzenie?
Myślę, że przyjdą ci, którzy nie wiedzieli o tym spotkaniu towarzyskim, które odbyła pani sekretarz i pan wiceprzewodniczący, którego nikt za bardzo nie zna, no ale być może mają jakieś parcie tutaj.
Panie przewodniczący, to, to tak, chwileczkę. Pana, pan, y, załóżmy, że ta część y, władz S P R, która odwołała pana, nie przyjdzie we wtorek, tylko przyjdzie ta, która pana popiera na przykład i ona stwierdzi, że jednak pana nie odwołują, nie wiem.
A to jest bardzo, nie, to jest bardzo, panie redaktorze, to jest, nie, ale proszę nie ten, bo proszę nie żartować.
Jaki jest ciąg dalszy tego?
Jest coś takiego jak kworum, czyli trzeba mieć odpowiednią liczbę osób na sali, jak to się mówi, żeby podejmować decyzje personalne. Zakładając, że to kworum będzie, no to będzie możliwa dyskusja o odwołaniu mnie, kogokolwiek, tak?
Czy pan niezależnie od tego, kto się na tym spotkaniu zjawi, zakładając, że to kworum będzie, po prostu zamierza powiedzieć adios, koledzy, adios amigos.
To się pan, pan redaktor pierwszy się dowie we wtorek.
A jest inny, jest jakiś plan B?
Nie, no, myślę, że jest kilka scenariuszy możliwych, natomiast proszę mi wierzyć, to się musi wszystko odbyć w, w, w takich, znaczy wiem, no, trzeba przeprowadzić dyskusję, trzeba zapytać kto, jak to, to znaczy, no, wie pan, no, to znaczy nie może tak to funkcjonować, że ktoś nie czyta statutu, tak, i postanawia się w sposób jakiś zupełnie taki operetkowy pozbyć oponenta politycznego, tak, bo sam zamierza być szefem. Tak to nie działa. Tak to nigdy nie działa.
I nie łamiemy prawa na samej górze i nie łamiemy prawa na dole, więc zobaczymy, co będzie we wtorek. I to posiedzenie Rady Politycznej zostało zwołane już prędzej. Wszyscy ci, którzy tam się spotkali, wiedzieli o tym, że będzie posiedzenie Rady Politycznej, więc z jakichś przyczyn postanowili się spotkać prędzej, ale to zostawmy.
Marek Bromboszcz.
Ja...
Marek Bromboszcz ma kierować w S P R za pana, czy po panu. No, no, jeszcze zakładamy, że we wtorek może zdarzyć się coś, co jakoś ten ciąg, bieg zdarzeń po prostu wykręci w, w, w nieoczekiwanym kierunku.
Znaczy... No, znaczy nie...
Ale czego pan życzy panu Bromboszczowi, zakładając, że to on będzie dalej sterował tym statkiem?
Znaczy nie, ja myślę, że panu Bromboszczowi życzę, żeby został premierem przynajmniej.
Premierem rządu polskiego?
<laughs> Nie wiem, no, nie wiem, może zostać premierem kuli ziemskiej.
Myślałem, że pan powie coś o sądzie. Na jakim etapie jest likwidacja, proces likwidacji, de facto proces likwidacji Śląskiej Partii Regionalnej?
<laughs> To znaczy, no i tutaj jakby dochodzimy do bardziej merytorycznych spraw. Generalnie zostało złożone przez nas takie wyjaśnienie, odwołanie, no i czekamy, czy ono zostanie <clears throat> uwzględnione, czy nie. No tak czy siak.
A w jaki sposób, jak wygląda linia obrony? Wysoki sądzie, spóźniliśmy się tylko jeden dzień, czy, czy coś w inny sposób tłumaczycie?
Nie, to, to proszę, to, to, to prawnik wytłumaczył. Natomiast no, należy zawsze, prawo musi działać proporcjonalnie. Nie można za kradzież batonu być skazanym na dwadzieścia pięć lat więzienia.
Bo nikt nie, nikt nie skazuje za kradzież batonika na dwadzieścia pięć lat.
No właśnie, dlatego też za złożenie prawidłowego sprawozdania finansowego w, do, w, w czasie kowida tylko jeden dzień później nie powinno się karać nieproporcjonalnie.
Panie przewodniczący, panie przewodniczący, nie ma różnicy. Jeżeli się pan spóźni, tak mówi ustawa, doskonale pan wie, jako człowiek, który jest obecny w polityce od dawna.
Ale, ale panie redaktorze, y, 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 nie...
Jeden dzień, jeden tydzień, jeden miesiąc, jeden rok, ta sama kara.
Y, I co, I co pan redaktor teraz powiedział?
Spóźniliście się.
No to tak samo. Jeden batonik, milion złotych, samolot, samochód, ta sama kara.
To nie jest, to nie jest, to nie jest najlepszy przykład.
No nie, tak prawo nie działa.
Jeżeli pan przekroczy prędkość, panie przewodniczący, w terenie zabudowanym o pięćdziesiąt jeden, yy, i może pan stracić prawo jazdy najprawdopodobniej.
E, najlepszy, najlepszy, no. No to dostaje pan mandat, no, ale jak, jak pan... No,
Jeżeli pan przekroczy o sześćdziesiąt, również pan straci prawo jazdy.
a nie, a jak pan przekroczy o dziesięć?
No o dziesięć to nie, ale, ale wy nie przekroczyliście o dziesięć, tylko o pięćdziesiąt jeden.
To nie, no. O, więc o dziesięć. Nie, o dziesięć, panie redaktorze.
<laughs> No to nie, no jest termin.
Y, y, ale zawsze, zawsze powinien dać.
Panie przewodniczący, a dobrze, a dlaczego, dlaczego w ogóle wy złożyliście to sprawozdanie finansowe y, dzień później, niż wskazywał termin?
Proszę, proszę zapytać ówczesnego przewodniczącego. Tyle.
Ja nie, nie, tak, ja nie brałem w tym udziału.
Rafał Adamus. No ale pan był we władzach S P R wtedy, nie, nie, nie jako przewodniczący jeszcze.
Ale są obowiązki przewodniczącego i proszę mi <clears throat> wierzyć, że ja nie spóźniłem się ani jeden dzień i, i, i sprawozdanie finansowe y, y, prawidłowe, sprawdzone przez biegłego rewidenta zostało złożone. Zresztą tak samo było w przypadku Adamusa, że było wszystko prawidłowo, natomiast nastąpiło spóźnienie. No niech pan weźmie pod uwagę to, jaki...
Ale wie pan, że to jest niepoważne.
No, no nie, no.
Tłumaczenie się, że myśmy się spóźnili tylko jeden dzień, Wysoki Sądzie. Jeden dzień, godzinę byliśmy później na poczcie.
Yy, nie, yy, jest, jest bardzo, jest, redaktorze,
No przecież wiadomo, terminy są znane. Każdy, panie przewodniczący, każdy, kto kieruje partią polityczną, chwileczkę, powinien znać te terminy.
pytanie, yy, pytanie, pytanie to jest, to jest pytanie do Rafała Adamusa, ale proszę wziąć pod uwagę czas, który wtedy był, to był czas pandemii i wszyscy się y, spóźniali ze wszystkim.
To jest jak przecież podstawa funkcjonowania w polityce. Partii poważnej. Dobrze. Spóźniali.
I, i państwo normalnie nie funkcjonowało, więc wszyscy to muszą brać pod uwagę i oczywiście i, i każdy może powiedzieć, jest przepis, powinniśmy was wykreślić, ale każdy też może odbić piłeczkę i powiedzieć, my swoje spóźnienie tłumaczymy tak czy tak.
Dobrze. To zostawmy to, ja jeszcze panu powiem ostatnią rzecz.
To zostawmy, bo to niech się toczy.
A dlaczego? Bo wie pan, no wiadomo, jest COVID. To właśnie wtedy wydaje mi się, że poważni ludzie kierujący poważną partią powinni sobie założyć, że w każdej chwili mogą zostać wysłani na kwarantannę w kowidzie na przykład i, i tego typu działania, które są określone, w, jest jakiś kalendarz w związku z prowadzeniem partii politycznej, proszę mi dać dokończyć.
No tak można założyć. Dlatego, no,
Można było to zrobić dwa tygodnie wcześniej, trzy tygodnie wcześniej, miesiąc wcześniej. Naprawdę nic nie stało na przeszkodzie.
ale nie, panie redaktorze, to się przygotowuje i tak dalej.
Ale nie, no czekaliśmy do... Pociąg nie przyjechał po prostu z...
E, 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 niech pan to już zostawi, dlatego że to jest poza mną. Ktoś się spóźnił, ale nie można go tutaj osądzać w taki sposób, dlatego że mieliśmy ciężki czas.
Wysoki sądzie, ja...
Proszę to zostawić sądowi, bo ja nie wnikam. Taka sytuacja miała, taka, nie, taka, taka miała miejsce, ale był COVID, były kwarantanny,
To jak w tej piosence Kazika, pamięta pan tata dealera, to nie, no, ja z samochodami drogi... <laughs> No były, no ale wie pan, no... Z ZUS pan płacił, czynsz pan płacił.
dał rząd, a, ale gdzie? Przecież, przecież wszystkie terminy, bieg różnych terminów urzędowych został wydłużony, tak?
No dobra, ja rozumiem, że to nie pańska...
Sądy nie działały normalnie wtedy, proszę mi wierzyć.
To nie pańska, ale poczty, ale poczta doręczała, można było.
Sądy nie działały. Też nie działały normalnie, proszę mi wierzyć.
Panie przewodniczący, no dobrze, to nie pańska wina, przewodniczącego Adamusa, który tego nie dopilnował.
Tylu ludzi było wyłączonych z życia publicznego, więc no zobaczymy, czy wina, czy nie wina, bo to mówię, to się okaże.
No nie no, spóźnienie ewidentnie nie jest niczym chwalebnym.
Natomiast myślę, że to, proszę mi wierzyć, że to nie jest w tej chwili, no, znaczy bardziej bym się, no, bardziej bym się martwił.
Znaczy to już nie jest pańskie zmartwienie być może. Panie przewodniczący, chwileczkę, podsumujmy zatem. S P R za moment skasuje sąd. Znaczy zostanie skasowana przez sąd.
Nie wiem, tego nie wiemy.
Chwileczkę, musi pan mi dać dokończyć.
No.
Wcześniej y, Odwołano przewodniczącego Mercika z partyzanta.
No nie.
Przewrót, o którym nie wiedział pan przewodniczący. Może, no zobaczymy. Na, na razie za takie są fakty.
No, znaczy na razie nie, nie ma żadnego odwołania.
E, dołóżmy do tego awantury o poparcie Wesołego, a wcześniej jeszcze między innymi <laughs> awantury na Facebooku z udziałem działaczy S P R. Powiem panu tak, taki kabaret to ja ostatnio, zupełnie uczciwie mówiąc, widziałem, jak jeszcze leciał chyba, mm, jak się ten program nazywał, Ka- komiczny odcinek cykliczny w telewizji.
No więc, no więc ja to podsumuję tak. Część koleżanka tutaj, bo jedna koleżanka i część kolegów postanowiła dalej ten kabaret rozwijać. Ja na pewno nie zamierzam im w tym w żaden sposób pomagać. Nie będę też im przeszkadzał, jeżeli podjęli decyzję o rozwijaniu śląskiego kabaretu, no jest, może będą na jakichś biesiadach występować i tak dalej.
<laughs> To, to z całą pewnością można monetyzować, proszę państwa.
No, więc niech, niech monetyzują.
Państwo będziecie chcieli za to płacić.
Ja z całą pewnością, jeżeli taka jest wola, tak, większości Rady Politycznej, żeby zmienić partię w kabaret i, i jeżeli oni chcą te swoje zdolności, umiejętności kabaretowe rozwijać, zaświadczam tu w tym studiu, nie będę im w tym przeszkadzał. Tak jak już stwierdził Jerzy Gorzelik poprzednio, że też nie będzie im w tym przeszkadzał. Nie ma sensu hamować czyjejś kariery kabaretowej. My na pewno się odnajdziemy gdzie indziej, natomiast naprawdę nie jesteśmy też w piaskownicy. To nie jest tak, że, że
Panie przewodniczący, a, a ten Facebook, o co chodzi z tym Facebookiem? Gorzelik się wypisał z, z S P R, znaczy zadeklarował, że się wypisuje, po czym parę dni <laughs> później bo, e, ktoś z S P R publicznie na Facebooku e, prosił Gorzelika, żeby oddał, e, żeby oddał dostępy do Facebooka.
no to, no to, to znaczy,
Potem przeniesiono tego Facebooka na inny profil.
no to jest, no to jest, to jest, no to jest, no i to jest talent kabaretowy pani Ilony Kanclerz i, i, i kolegi Bromboszcza.
Matko jedyna, co tam się dzieje? No, ale pan był wtedy liderem tego cyrku.
No, jak powiedziałem, ale ja zwróciłem, ja jestem liderem, dlatego zwróciłem im uwagę, że tymi sprawami powinni, jeżeli nie dają rady, <clears throat> to powinni się zająć profesjonaliści. No więc być może to jest zarzut taki, ten zarzut główny w stosunku do mojej osoby, że śmiałem powiedzieć, że się ośmieszyliśmy. To nie zostało dobrze przyjęte, no ale skoro idą tą drogą, tylko mówię, jeszcze puentując, nie jesteśmy też piaskownicy i to, że któryś kolega zbudował sobie zamek z piasku, to nie znaczy, że ta piaskownica jest stolicą placu zabaw od razu, tak? Nie mówiąc już o realnej y, rzeczywistości. Więc y, y, tylko tak, jeżeli ktoś chce żyć w takiej bańce i w Matrixie, mówię, ja nie będę przeszkadzał.
Rozumiem.
Tylko, tylko musi to być, tylko musi to być przeprowadzone y, tak, jak trzeba.
To jest dla mnie... Rozumiem.
Ja też, proszę mi wierzyć, jeżeli uznam za stosowne, ale nie można obrażać tych pozostałych ludzi, którzy się zaangażowali w ten projekt i pozostałych członków Rady Politycznej. Nie można ich obrażać, nie można pod ich nieobecność podejmować decyzji, nie można y, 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 zapraszać na, na posiedzenie, na które ktoś nie powinien zapraszać, bo może to zrobić tylko przewodniczący. Nie można wysyłać jakichś kolejnych śmiesznych y, oświadczeń. Nie można obrażać tych ludzi poważnych, którzy zostali.
Panie przewodniczący, a propos jeszcze akcentów humorystycznych, chociaż to taki może dla niektórych śmiech przez łzy, w S P R właściwie nie ma już po pierwsze założycieli tego ugrupowania.
Y, no i tyle, zobaczymy we wtorek.
Grzegorz Fra... Chociaż Grzegorz Franki to miał nosa. To jest, to jest człowiek naprawdę, który...
Ale to no, Grzegorz Franki ma nosa do polityki, wiadomo, tu obraca się tu i tu, więc wydaje mi się, że się tam obłąkuje.
Facet po prostu ewakuował się z tego cyrku, zanim to się stało modne, no.
No ale na razie, no dobrze, ale, ale kim jest Grzegorz Franki, no to zostawmy to na razie.
Prezesem Związku Górnośląskiego. Więc tak, e, Franki, teraz Mercik, Gorzelik się w sumie e, też niedawno wypisał.
No, no tak, to słuszna uwaga.
Nie wiem, Aleksander Kenig, e, Małgorzata...
Jeszcze jest.
Jest jeszcze?
Jest, oczywiście. Kenig jest członkiem Rady Politycznej i Keniga na tym kabaretowym posiedzeniu nie było, proszę mi wierzyć, więc no to coś jest nie tak, no.
No tak, no to też o czymś, o czymś świadczy.
To czymś, o czymś świadczy, że nie, nie zostali zaproszeni ludzie, którzy mają jakieś nazwiska, tak?
Natomiast...
Bo, bo Aleksander, Aleksander Kenig, Aleksander Kenig cały czas jest.
Nie, nie, ja zmierzam, ja zmierzam do tego, panie przy...
Ja nie, nie,
No nie, wydaje mi się, że to tylko chyba z nazwiska jest tam, bo mentalnie, mentalnie chyba nie chce mieć z tym nic wspólnego.
nie jest, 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 tylko, e, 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 ale to tak samo jak ja, tylko że my tam jesteśmy, proszę mnie zrozumieć.
Panie przewodniczący, pytanie, sens tego pytania jest taki. E, to jest wciąż część ruchu regionalnego na Śląsku. No, co z tego kabaretu e, e, dalej wyniknie?
Nie wiem, dlatego że jak y, odejdą wszyscy ludzie poważni, którzy coś osiągnęli w polityce, bądź mają rozpoznawalne nazwiska, osiągnęli coś w życiu i tak dalej, to myślę, że już nie powinniśmy się tym martwić, co z tego dalej wyniknie.
No wie pan, jeżeli sąd nie skasuje S P R, to jest duża szansa, że na przykład wystartuje w wyborach samorządowych.
No może tak być.
Wtedy to będzie dopiero cyrk, jeszcze większy niż cztery lata temu.
Znaczy, no to jest, jest oczywiście takie,
Ślązoki razem, Śląska Partia Regionalna i panie przewodniczący, chwileczkę, Ruch Autonomii Śląska, który prawdopodobnie też wróci do, do sprawdzonego szyldu.
to znaczy, nie wiem, panie redaktorze, co z tego wyniknie. Ruch Autonomii Śląska jest stowarzyszeniem, w którym dalej działa i ja też w nim działam.
Działa. Henryk Mercik, Jerzy Gorzelik.
Ja, ja jestem członkiem oczywiście, no może to też komuś tam przeszkadza w Śląskiej Partii w tej chwili, ale tak to, tak to jest. Nie wiem, co z tego wyniknie tak naprawdę, dlatego że no, partia czy stowarzyszenie istnieje tak długo, dopóki ma ludzi, którzy coś potrafią zrobić, czy mają jakieś doświadczenie. Taka jest prawda, więc no jeżeli chcą, no, no nie wiem, no generalnie wiem, że tutaj no, życzę jak najlepiej tutaj koleżankom, kolegom, ale, ale, ale tak naprawdę to namawiam ich, bardzo ich namawiam usilnie, żeby działali Nie mówię, żeby działali wielce fair i tak dalej, bo tu od kabareciarzy się tego nie oczekuje, ale żeby działali zgodnie z prawem.
No, na pewno. <laughs> Rzeczywiście.
Namawiam ich do tego, żeby w końcu siedli, e, <clears throat> tak, siedli, przewodniczący, żeby siedli i przeczytali statut.
Życzę wam jak najlepiej, kabareciarze, mówi przewodniczący Mercik albo były przewodniczący Mercik. Panie przewodniczący, pan startuje w tych wyborach samorządowych. Jaki jest, albo inaczej, jaki będzie najbardziej prawdopodobny scenariusz według pana? Start, powrót do formuły RAŚ na liście Gorzelik, Mercik, między innymi stare, dobrze znane nazwiska.
Nie, ja nie mam takiego parcia, żeby, żeby startować. Proszę mi wierzyć, mam co robić.
No.
Natomiast jeżeli...
To jedno drugiego nie wyklucza, pańska praca z, ze startem w wyborach.
Ale nie mam, parcia nie mam, żeby, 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 żeby szefować, żeby startować.
Nie, ja nie mówię o szefowej. Czy pan się znajdzie na, li, na liście?
No, natomiast
Planuje pan start do, do sejmiku?
nie wiem, nie, nie wykluczam, ale nie mam takich planów sprecyzowanych. Liczę, że, że, że wystartuje jakaś poważna firma. Nie wiem, czy jaki to będzie szyld, bo to były różne dyskusje, że taki, że taki. Natomiast liczę, że wystartuje poważna firma z, z poważnymi ludźmi. Natomiast oczywiście obawiam się, że, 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 że znowu będziemy mieli sytuację i może o to chodzi, tak, że, że będziemy mieli jakieś tutaj, no ale to czas pokaże, tak. Chciałbym, no kiedyś to było proste, tak, bo, bo był Raś i, i, i nie było nikogo innego na liście, ale
Kiedyś to było jeszcze prostsze, panu powiem. Był Raś i Jerzy Gorzelik i był polski śląski Piotr Spyra. I komu to przeszkadzało, ja się pytam.
no, to, no natomiast ja myślę, że nie wrócimy do tego jakby scenariusza, natomiast chodzi o to, żeby ci, którzy, którzy, którzy poważnie myślą, potrafili się dogadać. No i, i zobaczymy, nie? Bo pytanie jest tak naprawdę cały czas to jest to pytanie nie o, o, o i naprawdę to my nie jesteśmy żadną przybudówką, to, to nie jesteśmy, ale to, to jest takie wtłaczanie, tak?
A kto mówi, że jesteście?
To, to co się dzieje, ta dyskusja idiotyczna tutaj w Śląskiej Partii Regionalnej. Nie, nie jesteśmy, to, to podkreślam, nie jesteśmy sklajstrowani na wieki wieków amen z Platformą albo ze skrajną lewicą, co próbuje się nam wciskać, że tutaj Śląska Gotka to razem z, z jakąś lewicową tutaj ideologią.
Ale, ale co to...
Nie, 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 nie.
Ja...
Tak jest. Natomiast nie jesteśmy, wybieramy, wybieramy, po prostu dyskutujemy, dlatego że jesteśmy na poziomie regionu.
Ale czyj to zarzut? Co to ma do rzeczy, panie przewodniczący?
Jesteśmy na poziomie regionu. I to, że ktoś...
A, pan tak tłumaczy jeszcze raz tego wesołego.
To, to, to nie, kto się, to tłuczenie się w Warszawie, panie redaktorze, to, to nie znaczy, że my mamy być takim komponentem regionalnym i, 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 i takim, taki, taką odznaką, plakietką kogoś, kto uczestniczy w tej bitwie. I bardzo mi zależy, żeby nas tak nie traktowano. My jesteśmy regionalistami i, i musimy wspólnie działać na, dla dobra regionu. Jest dużo więcej problemów bo, ni, niż to, co się dzieje tam na górze, bo to są problemy tutaj, które dotyczą tylko nas. Cała transformacja, odchodzenie w przeszłość górnictwa, transformacja energetyczna, kłopoty z tym związane, wyludnianie się naszych miast, które, które jest bardzo szybkie, stan i tak dalej.
Panie przewodniczący, powiem na koniec tak. Ma pan pełną rację.
To są...
To ja od y, poważnego ugrupowania regionalnego oczekiwałbym e, diagnoz, recenzji, pomysłów.
Tak jest.
Nie bardzo je znajdowałem i znajduję, dlatego może jeszcze sobie trochę poczekamy. Henryk Mercik
Dlatego czas, dlatego może czas rozejrzeć się za jakąś nową formułą i nie próbować bez końca klajstrować, sklejać <laughs> tego, co było.
w oczekiwaniu na nową formułę.
To jest dla mnie oczywiście, to jest oczywiście dla mnie wniosek, który ja twardo tutaj wyciągam. Nie kleimy już, bo i tak zatonie.
Henryk Mercik. Były lub obecny.
Obecny, obecny.
Zależy od interpretacji statutu i posiedzeń Rady Politycznej S P R.
No to czy zgodnie ze statutem obecny i, i, i przynajmniej do najbliższego wtorku, a wtedy zobaczymy.
Tak mówi, tak mówi on sam. Yy, więc jeszcze raz Henryk Mercik był dziś z nami. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję również.